Wiosenne Q&A nagrywamy dziś w redakcji Green Canoe, a będą to pytania, które najczęściej zadajecie nam już od wielu, wielu lat. Zapraszam na pierwszą część. Czy białe wnętrza brudzą się bardziej niż te kolorowe? Uwielbiam to pytanie <laughs> o białe wnętrza. Wielokroć ja już na nie odpowiedziałam, ale jeszcze raz powtórzę. Białe wnętrza, zadajecie dlatego to pytanie, bo my mamy biały dom. Białe wnętrza brudzą się dokładnie tak samo jak każde inne. Różnica jest jedynie taka, że na białej podłodze na przykład, czy na białych meblach, czy na jasnej, jasno-szarej na przykład tapicerce, po prostu widać szybciej pyłki, nie wiem, jakieś paproszki, czyli trzeba rzeczywiście zwracać dużą uwagę na to, żeby w miarę często sprzątać. Ale ja tak zawsze sobie trochę metaforycznie porównuję białe wnętrza do skarpetek po prostu, że tak jak codziennie zmieniamy skarpetki, nieważne czy one są czarne i nie widać na nich niby tego brudu, i nieważne czy mamy ciemną podłogę, czy białą właśnie podłogę, po prostu wypadałoby ją myć. I wypadałoby dbać o czystość tapicerki na przykład naszych mebli. Także reasumując, nie białe wnętrza nie brudzą się szybciej, brudzą się dokładnie tak samo jak każde inne. Czy blogerzy i influencerzy dużo zarabiają? Zdziwilibyście się, jak często dostaję takie pytanie, zadawane bez żadnej krępacji. Ja na początku byłam bardzo zdziwiona, jak pierwsze tam ileś razy właśnie przeczytałam to pytanie, wprost zadane właśnie o zarobki i jak wiele też mitów krąży na temat tego, jak funkcjonują influencerzy, blogerzy, youtuberzy. Ale słuchajcie, odpowiadając na to pytanie, tak jak w każdej grupie zawodowej, bo ja właśnie influencerów, youtuberów, blogerów traktuję jako grupę zawodową. Oczywiście, że są osoby, jednostki, które zarabiają bardzo dużo. To słuchajcie, tak jakby porównać, nie wiem, do każdego innego zawodu, który funkcjonuje w Polsce. Są tacy ludzie, którzy będą zarabiali mniej, tacy, którzy w średniej ocenie zarabiają średnio, no i oczywiście również tacy, którzy zarabiają bardzo dużo. Tacy bardzo popularni youtuberzy, influencerzy, myślę, że zarabiają naprawdę bardzo fajne pieniądze. I nie powinno to nikogo dziwić, bo zapracowali sobie na swoją popularność, na markę, którą stworzyli, na to, że utrzymują ciągle uwagę widza, czyli komunikują o takich sprawach, pokazują takie rzeczy, które ich widz chce oglądać.
Jak godzisz prowadzenie firmy z byciem mamą? Czy da się być dobrą mamą i jednocześnie aktywnie pracować? Kurczę, to jest, słuchajcie, bardzo, ale to po pierwsze bardzo szerokie pytanie, znaczy szeroka odpowiedź jest na to pytanie i bardzo trudne, nie ukrywam. Po pierwsze, nie ograniczałabym tego do prowadzenia firmy, tylko i wyłącznie, bo te z Was, dziewczyny, mówię do Was, które w tej chwili mnie oglądają i które pracują na etat, powiedzmy nie mają własnej firmy, ale nie wiem, mają etat i bardzo wymagającą pracę, potwierdzą to, co ja w tej chwili powiem, że bycie pracującą mamą, nieważne w jakiej opcji, ale pracującą mamą intensywnie i taką mamą, mamą po prostu domową, godzenie tych dwóch funkcji, no bywa bardzo trudne. Zwłaszcza w sytuacjach, kiedy, tak jak ja, nie ma się żadnej pomocy. Typu nie ma się jednej czy drugiej babci, cioci albo kogoś, kto by zajął się Twoim dzieckiem w momentach, kiedy no rzeczywiście Ty tego potrzebujesz. Ja akurat jestem w takiej sytuacji od samego początku, odkąd jest nasz syn z nami, że po prostu zajmujemy się z nim mężem sami, z tego względu, że rodziny nasze są po prostu daleko od nas. No tak rozwiązaliśmy jakoś i zaplanowaliśmy to nasze życie, żeby wymieniać się obowiązkami rodzicielskimi, ale nie ukrywam, tak uczciwie mówiąc, że bywa to dla mnie bardzo trudne tak naprawdę i myślę, że tak jak każda mama, która ma nawet nie firmę, tylko firmę, czy też ileś marek i bardzo dużo pracuje, ja mam też takie myśli, że kurczę, może tego czasu powinnam więcej właśnie spędzać w domu. Tylko to jest, słuchajcie, takie gdybanie tak naprawdę. Uważam, że biorąc pod uwagę naszą sytuację, mojej rodziny i to, jak ja funkcjonuję, to myślę, że sobie bardzo fajnie radzę. Że ja tak dobrze zorganizowałam funkcjonowanie w ogóle nasze, że nam się dość płynnie udaje takie fajne życie rodzinne po prostu toczyć, mimo tego, że pracuję bardzo dużo. I uważam owszem, że można być dobrą mamą, kochaną, dobrą dla dziecka, taką dającą dużo miłości, wsparcia, akceptacji dziecku, a jednocześnie być spełnioną zawodowo kobietą. Ale jest jeden warunek, którego ja również musiałam się nauczyć, tego, żeby nie wierzyć w to, że istnieją idealne panie domu, idealne mamy, idealne kobiety, nie ma idealnych ludzi. Trzeba sobie dać też przyzwolenie na to, że mamy słabsze momenty w życiu, że powinniśmy też odpoczywać, że powinniśmy też dać sobie trochę luzu i jeżeli coś nie jest na tip-top zrobione, to nic nie szkodzi. Myślę, że jak ten pierwszy warunek spełnimy jako mamy, właśnie damy sobie przyzwolenie na tą nieidealność, no to będzie to wszystko dużo łatwiejsze, aniżeli wtedy, jakbyśmy się tak rygorystycznie trzymały tego, żeby wszystko było takie tip-top. Czy założenie i prowadzenie ogrodu to duży koszt finansowy? Odpowiem krótko, tak. Założenie ogrodu i prowadzenie ogrodu później, jeszcze w zależności od tego oczywiście, co my będziemy robili i jakiego rozmiaru mamy ten ogród, ale założenie dużego na przykład ogrodu to jest duży koszt.
I każdy z Was, kto kupował dom i miał, nie wiem, na przykład 1500 metrów, 2000 metrów ogrodu, potwierdzi to, co ja teraz powiem. Samo założenie trawnika, na przykład jeżeli jest robiony z rolki, samo kupienie roślin na tak duży metraż, samo, nie wiem, system nawadniający, jeżeli o takowym myślicie, to są po prostu koszty. Łatwiej jest, jak ogród już ma 7, 8, 10 lat i powiedzmy rośliny się rozrosły, wszystko już tam sobie jakoś fajnie funkcjonuje. Jeżeli mamy system nawadniający, to dużo rzeczy jakby się płynnie dzieje poza nami. Ale te pierwsze momenty, kiedy my ogrody zakładamy, no i praktycznie tworzymy je od zera, to jest duży koszt i myślę, że warto też o tym tak głośno mówić. Ja mówiłam o tym z Dominikiem Strzelcem w odcinkach o ogrodach. Podlinkuję Wam pod spodem ten odcinek. Wprost powiedzieliśmy o tym, że założenie ogrodów to jest koszt i trzeba go brać pod uwagę kupując dom. Tak jak zatrudniamy projektanta do domu, warto, jeżeli nie znamy się na tym, zatrudnić projektanta do ogrodu, a biorąc pod uwagę, nie wiem, budżet, jakim dysponujemy, myśląc o nowej inwestycji, jaką jest dom z ogrodem, warto myśleć też o tym, tak na poważnie, że ogród to też będzie duża inwestycja. Jak to zrobić, żeby mi się chciało? Jak odnaleźć w sobie motywację i optymizm? Choć wydawać by Wam może się to dziwne, ale to pytanie właśnie o szukanie motywacji, o szukanie optymizmu w sobie, w sercu, to jest bardzo częste pytanie, średnio raz na 2 tygodnie je od kogoś dostajemy. Ja personalnie je dostaję. Ja nigdy nie wiem, co tak naprawdę odpowiedzieć osobie, która pyta, bo każdy z nas dysponuje jakimś pakietem genów, które dostał. Ma różne sytuacje życiowe, które go spotykają, ma różną drogę życiową. I ten pakiet genów też, o którym mówię, to też są predyspozycje pewne. Ja na przykład mam takie predyspozycje, że staram się widzieć pozytywnie, albo inaczej, też uczyłam się pozytywnego patrzenia na życie i przebijanie negatywów w pozytywy, albo minimalizowania tych negatywów. Ja po prostu je gdzieś nawet czasami sztucznie umniejszałam, tak, żeby nie dopuszczać do siebie, że ten negatyw ma jakąś tam dużą moc w moim życiu, tak, ma duży wpływ na mnie. Ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy człowiek ma taki charakter jak ja, takie cechy charakteru jak ja. Nie każdy potrafi w sobie z tak dużą łatwością właśnie w ten, a nie inny sposób patrzeć na pewne sytuacje. I być może nie każdy też ma w sobie tyle siły, żeby się na przykład zmierzyć z jakimiś sytuacjami, że wiem, że jest wielu ludzi, którym przychodzi to z dużą trudnością, dlatego jest mi tak trudno tak wprost odpowiedzieć na to pytanie, bo wydaje, Nie to, że wydaje mi się, przekonana jestem, słuchajcie, o tym, że każdy musi w sercu odkryć swój własny sposób na to. Jak ja to tak nazywam, znajdź swój kwiat i go podlewaj. To jest takie moje powiedzenie. Znajdź to coś, dlaczego Ci się chce żyć i podlewaj to uczucie w sobie. Jakby dawaj mu też jedzenie, dawaj mu pożywienie, żeby gdzieś tą pasję życia w sobie cały czas utrzymywać. Myślę, że to chcenie, o którym Wy tak mówicie, ja wiele lat temu już napisałam, że mi się po prostu chce wiele rzeczy. Począwszy od tego, że mi się chce rano obudzić, chce mi się coś robić, chce mi się bardzo pracować, lubię pracować. Myślę, że dlatego tak się dzieje, że ja robię to, co lubię. Po prostu. Moja praca sprawia mi przyjemność, że nawet kiedy są jej słabsze momenty, takie, których nikt z nas nie lubi, typu w moim przypadku papierologia albo faktury, to ja i tak wiem, że to jest mały moment, że to minie i zaraz wrócę do tych twórczych, fajnych działań, które tak bardzo lubię. I tu chyba może być to klucz, właśnie ten środek sukcesu, że jeżeli znajdziecie w swoim życiu coś, ten kwiat właśnie, o którym mówiłam, coś, co Was kręci, co daje Wam przyjemność, satysfakcję i będziecie o to dbali, to łatwiej Wam będzie budzić w sobie to uczucie chcenia, tak? Że będzie Wam się bardziej chciało popracować po prostu nad tym. Który styl wnętrzarski jest Twoim ulubionym? A dzisiaj trudne pytania same. <laughs> Nie mam takiego stylu, słuchajcie, ulubionego. Mi się tak wiele rzeczy podoba z różnych kultur, właśnie z różnych styli wnętrzarskich, że nie wymienię, słuchajcie, absolutnie żadnego. Bardzo lubię to, co się dzieje w Hampton, czyli połączenie elegancji, bieli, drewna ze szlachetnością budulca, z taką otwartością i z ogromnymi przestrzeniami. Marzy mi się właśnie, że kiedyś będę miała dom, który będzie po prostu jedną dużą, otwartą przestrzenią z dużą ilością okien, przez które będzie wpadało światło. Bardzo lubię właśnie takie otwarte przestrzenie pełne powietrza. Ale też cenię na przykład styl boho, style wschodnie i elementy zaczerpnięte na przykład z kultury marokańskiej też mi się bardzo podobają. Może najmniej z tego wszystkiego takie tak zwane style romantyczne, chociaż kiedyś też przechodziłam przez ten etap i bardzo szybko z niego zrezygnowałam. To też była dla mnie taka informacja właśnie, że to jednak nie jest stylistyka, w której ja się dobrze czuję. I myślę też, że zapewne szybko bym zrezygnowała ze stylu industrialnego, takiego bardzo zimnego, współczesnego, gdzieś mającego w sobie obdarte elementy, jak ja to mówię, czyli takie bardzo ascetyczne. To chyba też nie jest, to nie jest styl, w którym ja bym się dobrze czuła, jednak lubię czuć ciepło w domu też. W postaci tkanin, lubię, jak w domu pojawiają się dekoracje, niedużo, ale jednak. Nie wiem, słuchajcie, chyba w tej chwili trudno jest, my mamy taki łatwy dostęp w ogóle w Polsce już do tylu elementów właśnie powiązanych z określonymi stylami, że fajnie jest się bawić i łączyć te elementy po prostu i nie robić domu właśnie w jednym określonym stylu, gdzieś się ograniczając, tylko właśnie sięgać sobie po jakieś elementy ze stylu takiego, ze stylu takiego i budować ten dom jako jedyny w swoim rodzaju. To była, kochani, pierwsza część, bo tych pytań takich powtarzających się co roku, co miesiąc właściwie, jest około dwudziestu kilku, więc my podzieliliśmy to na takie partie. Dziś część pierwsza, ale od razu Was zapraszam na pewno na kolejne. Będziemy oczywiście na bieżąco na Instagramie czy tutaj na YouTube Was informowali, że właśnie nadeszła ta część druga, trzecia czy czwarta. Na dziś będę się już żegnała, oczywiście na króciutko, bo jak zwykle u nas my się co kilka dni widzimy. Jeżeli jesteście tutaj ze mną pierwszy raz i widzicie mnie po raz pierwszy, to zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału. Tam na dole jest tabliczka subskrybuj, jest też dzwoneczek obok. Jeżeli w niego klikniecie, to będziemy na bieżąco ze sobą. Do usłyszenia, moi mili, do usłyszenia za kilka dni.